Six United. Ale czemu są czerwone kreski? Ale czy to nie jest ten, kurde, z YouTube'a? Ale kurwa, jak będzie lagował, to ja pierdylę. Nie wiem. Ja już kurwa z Huge Gorilla trafiłem innych takich, to kurde, ale czemu są dwie czerwone kreski, nie? Jak będą z nimi lagi, to ja pierdylę. To będzie bardzo źle. To będzie bardzo źle. Oby nie było. Dobra, jedziemy. Patrzcie, dwie czerwone kreski, a kurwa nie ma lagów. Ja nie rozumiem tej gry. Ale dobra. Nie ma faulu, dobrze. O, show, ale mi zajumał piłę. O, na kontrolę tempa będzie grał? O kurde. O kurde, no. Za długo to podanie było. Aż kurde, myślałem, że mu się wbije w pole karne, nie? Na tak zwanym pejsie, ale się nie udało. P L K D, no to spoko, spoko. Od czasu do czasu oglądam jego filmiki. Spoko, fajnie, że tam pokomentował tam w Eurosporcie. Brawo, brawo. Także propsy, propsy. Oby kurde jakaś odbijanka nie zdecydowała o czyjejś bramce. Tego bym nie chciał. Tego bym nie chciał. Myślę, że wy też byście tego nie chcieli. Miałem ogarnąć meczyk, ale nie mogę znaleźć. Ale czego nie może znaleźć? Nie mogę podać, kurde. Presował mnie. Kurde, no niestety. Dobrze, że mnie nie sprasował. Kurde, traf... A czemu? No nie, nie mówcie, że bramkarz to złapie. Ja pierdyle, tak daleko wyszedł i to złapał. No co za cham z tego De Gea. Co za cham. Próbowałem już oddawać strzał, ale kurde, nie udało się.
Ronaldo? Te, jak, jak on nie miał w składzie Ronaldo, co to jest? Czy, czy ja przeoczyłem coś, panowie? Jak to wygląda sytuacja? Czy ja coś za, nie zauważyłem tam? Czy ja nie zauważyłem jego składu na początku, czy go wprowadził na boisko? Halo, halo. No kurde, jakie składy tu mają ci youtuberzy. No kurde, no brawo. Tam się włączył ten trener, nie? Treneiro mi się włączył. O kurwa, Nainggolan. Propsy dla Nainggolana za to zagranie, nie? Strata taka, że nie mam pytań. Miał Ronaldo? To zajebiście, nie zauważyłem nawet. Bramkarz? Dobra, spoko. Miał go cały czas, o lol. Nawet nie popatrzyłem, jakim składem wybiegł na boisko, nie? <laughs> To jest dopiero podejście, nie? Dopiero w czasie meczu się przekonaj, kim gra rywal. Możesz, kurwa mać. Ja pierdyle, no powiem tak, to co zrobił Manolas to jest piłkarski kryminał. Próba przelobowania bramkarza nieudana. Ale to co zrobił ten kryminalista Manolas z Grecji, to ja pierdyle. Za to to już nie powinien grać w mojej drużynie. Naprawdę. Podać w Ronaldo piłkę zamiast obok. Ronaldo do Florenziego. No co to było? No, kurde, nie wychodzą do tej piłki moi zawodnicy. No dawaj, no nie! Za wolno ten El Shaarawy to zrobił, no co za placuś, kurde. Dobra, odbitka rządzi w tej grze po prostu, panowie. Kurde, jak to nie przeszło, nie? O ja? Ach, ten jego sławny lob? Nie znam. Nie znam jak coś. A tu widzę bardziej nieporadność moich napastników. Gomeza z tym. E, z Murielem. Tyle wam tylko powiem. Dobre z wody. Ronaldo tam wychodzi na wolną pozycję, to jest problem.
Kurde, no nie wierzę teraz, jak mi Modric zajumał tą piłkę. Widzieliście to? Ja se kliknąłem podanie, a mój typek nic. Ale poszedł po wolny przelot tam. Za długo to szło to podanie teraz tam. O kerwa, kto mnie tak skasował? Aż się Muriel tam wkurzył. Widzieliście, kto mnie tak skasował tym obrońcą? Lol, co to było? Halo?
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes.
Ale mnie skasował gościu, no nie mam pytań. Dobra, te podania moje słynne. Zauważcie, Parolo był przed jego zawodnikiem i nie kopnął w piłkę. Ja pierdyle, to jest beka z tej gry. Parolo jest zastawiony, ma piłkę przed sobą i jej nie kopnął, nie? To jest naprawdę lol, to jest tragedia tej gry nieraz. Panie El Shaarawy, no co jest grane? Bo tutaj nie, nie robię zmian na razie, no liczę na ten jakiś przebłysk tego, no. Yy, że ten El Shaarawy coś zrobi w tym środku, nie? Tyle. Czemu cwaniakuje? Nie rozumiem. Ja pierdyle. LOL. Naprawdę, nie wiem, freestyler skąd się wziąłeś teraz, ale nie rozumiem, o co ci chodzi. Naprawdę, nie rozumiem niektórych ludzi tutaj na YouTubie. Sorry. <laughs> O kurde, i znowu ten Modric. Ma mocniejszy skład. Kto się pojawił? Keita Balde. Ale chyba Ronaldo został, nie? Obok bramki. A. Jaką masz wersję El Coro? E, urodzinowe to są wersje. Shaarawy i ten. No i Muriel. O ja pierdyle, to było skierowane do Muriela, nie? <laughs> Piłka, widzieliście gdzie poleciała? I love this game. Lacazette się widzę pojawił na boisku. No nieźle, widzę, że tu ostre działa są wytaczane przez mojego oponenta, nie ma lipy.
O ja pierdyle, dobra. To jest właśnie świeże siły Lacazette. Ten D H A to jest jakiś kurde bardzo dobry zawodnik. No nie powiem. Tam go mam w składzie. Chiellini? O, panie sędzio, myślę, że była bramka. Goal line technology. Ja już chcę powtórkę. V A R proszę. Proszę o V A R. Jest. Goal line decision system. Ale chyba nie było bramki. Jedna, je, jest na żądanie. Challenge poszedł. Traci pan w tym challenge'u. Traci pan w tym challenge'u niestety. Ja pierdyle, jak to nie przeszło przez tego Smallinga. Ten smołuch jebany. Aj, przepraszam za słownictwo. No kurde, no ja pierdyle. Patelnia by była. Panowie, patelnia by była. Patelnia. Naprawdę. Do pustaka by był gol. Na pustaka bym strzelił, gdyby nie Smalling. No brawo dla Smallinga, on zrobił niesamowitą robotę. Okej. Okej. No nieźle. Widzę, że ciekawy mecz. El Shaarawy nie ogarnął totalnie tematu teraz. Teraz zostałem uratowany. Eee, przez poprzeczkę, słynną poprzeczkę, słynny system Electronic Arts wspomagania graczy. Dziękuję. No kurde, De Rossi, mogłeś to przejąć. Nie wiem, czy jakiś zmian nie powinienem wprowadzić mimo wszystko, a nie grać cały czas tym, co gram, bo lipa może być. Ja pierdolę, Kante Magic Moment w tym momencie to, co przejął. Ale brawo dla niego. No nie. Czemu taki ping-pong teraz był? Co to było?
O, o. Graj głową, tak jest, perfekto, nie nogą, bo to wiecie, ja se mówię zgraj głową, a gościu by mi nogą podał do handy, nie? I by było. O M G, ale kurde, słabostka teraz poszła z mojej strony. O kurde, niebezpieczna sytuacja. Sandro, nice, nice. Wyprowadza kontrę niesamowicie szybki De Rossi, sześćdziesiąt dziewięć pace'a. Mistrz świata z dwa tysiące szóstego roku, jakby ktoś nie wiedział. Ale mam nadzieję, że wiecie. To jest przecież historia nowożytnia. Moim zdaniem tam trochę faulów było. Kurde, ten ping-pong, kurde, w obronie. Ja pierdyle Smoldini, nie? To jest gość, panowie. Panowie, no ten Smalling... Oj, ja pierdyle, nie mówcie, że w dziewięćdziesiątej minucie się coś zwarzywi. dziewięćdziesiąta minuta, jak ja nienawidzę tej minuty, po prostu ja pierdyle. A, dziewięćdziesiąta minuta, lol. A, szkoda. Czemu sobie nie kupisz Łea na atak? No czemu? Kurde, ta dziewięćdziesiąta minuta to jest tragedia w tej grze, naprawdę. Jedyny raz, gdzie mi się rozjechała obrona, nie? Nawet nie wiem, w jaki sposób piłkę teraz straciłem. Nie mam pojęcia nawet, w jaki sposób piłkę straciłem. E, no nic, no trudno się mówi, ale P L K D miał znacznie mocniejszy skład ode mnie, to nie ma o czym gadać. To i tak, że... Oś-, no osiemdziesiąta dziewiąta to prawie dziewięćdziesiąta, no ale to kurde, no pany. Jeszcze, no nic, no trudno się mówi, panowie, trudno się mówi. Kurde, szkoda, szkoda! Szkoda. Jeszcze, no trudno się mówi, no. Ta FIFA jest taka, że wiecie, że nic z tym nie zrobisz. Zaraz jeszcze pewnie drugą bramkę stracę, bo to jest właśnie FIFA przecież, nie? No. To tak słabo. Panowie, no panowie, zagrałbym rewanż, by się okazało, że ja bym wygrał, nie? Także no panowie, to jest, to jest tylko, wiecie, to jest tylko FIFA, no panowie, jeżeli wy będziecie oceniać kogoś po jednym meczu, to bez jaj, nie? Ja nawet nie wnikam, w jaki sposób straciłem bramkę, także panowie, e, w jaki sposób poszła ta kontra, czy to było po moim błędzie, czy to e, nie ma, nie mam nic. Poszła kontra trzy na dwa, nie miałem szans po prostu.